Pan pułkownik wyczytał o swojej śmierci z książki Przez trzy granice. Jest tutaj lista oficerów, podoficerów i szeregowców zaginionych w walkach z Niemcami. I tu pod datą dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jest wykazany podporucznik Chmielewski Czesław, syn Walentego. To właśnie z tej książki pan pułkownik dowiedział się, że jest nieżywy i że został odznaczony Virtuti Militari. A tutaj jest też fragment w tej książce o tym, co się działo na terenie naszego powiatu gorzowskiego, naszych tutaj ziem. Zgodnie z rozkazem generała Świerczewskiego z dwunastego marca piąta Dywizja Piechoty ugrupowana w jednym rzucie zajęła obronę na rubieży Wzgórze pięćdziesiąt cztery, Mironice, Kłodawa, Gorzów, Santok do Górek Noteckich. Na prawym skrzydle znajdował się siedemnasty pułk, pułk piechoty, a na lewym trzynasty pułk piechoty. Główny wysiłek skupiła dywizja na prawym skrzydle, właśnie na odcinku obrony siedemnastego Pułku Piechoty. Sąsiadem piątej Dywizji z prawej strony była dziesiąta Dywizja Piechoty, lewe skrzydło dywizji było odsłonięte. W odwodzie ogólnym generał Waszkiewicz pozostawił piąty Batalion Szkolny, a w odwodzie przeciwpancernym szósty Dywizjon Artylerii Pancernej i kompanię czternastego Batalionu Saperów w rejonie północnego skraju Gorzowa Wielkopolskiego i lasu przylegającego do Różanek. Sztab dywizji znajdował się w Różankach.